Yeah, let's go. I got it on the block, so see me pump it up, pump it up. And I don't see no block, so try to top it off, top it off.
125. ALMMA, to poziom przecież jest naprawdę wysoki. Ponad 300 osób. Sprawnie już chyba być nie może. Niektóre walki to kurwa nie jedna gala by się nie powstydziła takich walk.
It's just a dose of what you get when I test you closer, roast the best like a pest, resting in a Testarossa, mess your nose up and rip it furthest. Yeah, I'm never nervous. Every service happens to have weapons in your epidermis.
Zawsze wiesz, wszystko dopięte, na ostatni guzik, sprawnie. Uważam, że no, ludzie sobie naprawdę chwalą. No, ponad 300 osób na amatorskich zawodach, nic dodać, nic ująć. Co ty powiesz o Almie?
Bardzo fajna, trafna dla młodzieży. Cały czas to się rozwija bardzo prężnie. Miejmy nadzieję, że to będzie dalej się rozwijało tak jak teraz. Jeśli można w obecności kamery podziękować organizatorowi za
Panie Sławku, to bo kłócimy się. Jak długo istnieje już organizacja ALMMA?
10 lat. Przeszło. 2005 była pierwsza w Warszawie.
pierwsze zawody. Nigdzie indziej nie było takiego klimatu jak tutaj.
Teraz na Almie, właśnie w Sochaczewie, to byłem w 2006 albo 2007 roku.
Apogeum to było 325 zawodników.
Ale pamiętam jak dziś, siedzę tu, a naprzeciwko Juras w niebieskiej koszulce Manto i siedzi Różal, jeszcze w takich przydługich włosach z taką śmieszną kitką, wiesz o co chodzi?
Marcin Różalski wtedy był trenerem Centrum Sportu Walki Płock i prowadził tą mocną, mocną sekcję Muay Thai. W trakcie walk finałowych przekręcono jego zawodnika. Marcin się wkurzył, wyjął i ganiał sędziego głównego wokoło ringu. No i chłopak...
To żeby nie było, bo nagrywamy to gumowy.
Gumowy nóż, tak, to była koncepcja, jaką z Tomkiem Knapem opracowaliśmy na rok przyszły, to jest zawody ukierunkowane na zawodników.
Gumowy, gumowy.
To, co oni lubią. Będą 3 oktagony, jak będzie więcej, zrobię 4 oktagony. Inny obiekt już większy, będzie robiła diagnostykę sportową za darmo, kącik masażystów.
Tylko kurwa, Adrian, przygotuj to, nie od razu, tylko przygotuj.
Chcę, żeby chłopcy jak przyjadą wraz z firmą Extreme Hobby za te wpisowe więcej wywieźli z tych zawodów, niż tokolwiek tutaj wnieśli. Mam 27-osobową grupę sędziów. 14:30 przychodzi mi druga zmiana sędziów.
Mocno kibicuję, no tak jak powiedziałem. Wiesz, mi się to podoba, że to nie jest żadna ściema, to jest konkretna organizacja, od do, prowadzona silną ręką, mega doświadczenie, wiesz. Ci też, co przyjeżdżam, widzę, że stali sędziowie, więc nie ma się do czego przyczepić.
Bardzo dobrze. Jestem jak najbardziej za tym, żeby było w Polsce więcej takich imprez.
Jeszcze dwie walki do finału. Czekam z niecierpliwością, żeby odebrać złoty krążek. Organizacja jak zawsze na najwyższym poziomie. W skali od 1 do 10, 11.
To, co mnie nakłonił Tomek Knap, wiceprezes Stowarzyszenia ALMMA, to otwarcie się na innych.
Mówisz, że to są czwarte Mistrzostwa Polski?
Dziękuję zawodnikom, że obdarzają nas swoim zaufaniem. Postaram się nie zawieść.
Cześć, jesteśmy na Mistrzostwach Polski Amatorskich w Sochaczewie. Jest ze mną grupka moich zawodników z klubu S4 Fight Club. Jest to bardzo fajna inicjatywa, ponieważ zjechało się około 300 zawodników z całej Polski, walczą o medale. Także na pewno tutaj jest narybek na przyszłych mistrzów. Miejmy nadzieję, że w UFC.
Co, wysoki poziom, mega wysoki poziom, fajne walki. No jest potrzebna większa sala, bo impreza mega, przyjechało mnóstwo zawodników. No, dla mnie bomba.
Ile tak średnio teraz ALM w roku się odbywa?
Raz jest co tydzień, co 2 tygodnie. Że nie tylko walki, ale będą mogli tak samo się przebadać, sprawdzić, zobaczyć, nie? Chcemy zrobić zbiórkę krwi, szpiku, tak? To są naprawdę szczytne cele, nie? Niektórzy mają naprawdę ciężkie życie, wychodzą z takich, a nie innych środowisk, a tutaj mają określony cel i odnajdują się.
Fajne jest to, jak rozmawiasz z tymi ludźmi właśnie, że tutaj nie ma tego jak gdyby podziału, tylko no, ta pasja łączy jednak tych ludzi. Nie?
Najlepsze jest to, że my nie musimy zapraszać tutaj sław polskiego MMA.
A teraz jest gwiazdą UFC. Pan Omielańczuk, gorąco brawa, nasza gwiazda UFC.
To były ciężkie chwile, naprawdę. Co czym opowiadać.
A jeszcze szykują się inne niespodzianki. No co, tylko przyjeżdżać i walczyć.
No to na Almie jest coraz większy poziom, wyższy, coraz więcej startujących, co bardzo dobrze rokuje na przyszłość.
No, właśnie jestem po ciężkiej walce, pierwszej, ale ciężkiej. Dobre zawody, wysoki poziom.
Witam wszystkich, ja już jestem kolejny raz na Almie i uważam, że kolejny raz super impreza, super udana, zawodnicy dają z siebie wszystko, to widać, jest dużo efektownych nokautów, dużo fajnych walk i myślę, że organizatorzy muszą szukać już większego miejsca do organizowania tej imprezy. Najbardziej w Danielu lubię to, że ma takiego przyjaciela jak ja.
No, prawda. Najbardziej to lubi.
I vice versa.